Smog, wiemy, co to jest smog.
Co to jest?
Ojej, no to są spaliny unoszące się nad nami.
A czy uważa pani, że Września ma zanieczyszczone powietrze?
Nie, jak w jakimś wielkim stopniu myślę, że nie.
Tym takim dymem, zanieczyszczeniem w powietrzu, coś takiego.
A uważa pani, że Września ma zanieczyszczone powietrze?
No na pewno nie tak bardzo jak te większe miasta.
Smog. No bardzo niedobry dla środowiska. Dym, opary.
Czy uważa pani nasze miasto za zanieczyszczone?
No osiedle Mankowo chyba bardzo. Wierzglinek też oczywiście.
Jak to bardzo szkodzi nam?
No na pewno na zdrowiu, na oskrzela, na uczulenia.
Jest to, ale są to cząstki powstające ze spalania różnych paliw stałych, ale i też ciekłych. No i ogólnie szkodzi naszemu zdrowiu.
A czy uważa pani, że nasze miasto jest zanieczyszczone powietrze?
Myślę, że tak.
Czym ludzie palą najczęściej pani zdaniem?
Myślę, że najczęściej pali się miałem, bo z tych paliw, które są dostępne na rynku, jest najtańsze. Natomiast no myślę, że też śmieci również tutaj czasami mogą się zdarzyć.
Czym jest smog?
No zadymienie przede wszystkim.
A czy uważa pan Wrześnię za zadymioną?
No wrześnie nie.
A jakie okolice?
Miłosław.
Smog? Smog jest jakąś wydzieliną z komina, czymś trującym bardzo, tak zakładam. Bo to pewnie nie chodzi o tego Wawelskiego.
No nie.
No więc właśnie.
A czym najczęściej zatruwane jest powietrze?
Pewnie smogiem, skoro się tak pani pyta.
O, to jest za brudne środowisko. Nie można tym oddychać nawet.
Smog to jest, tak wiem, to jest zbyt duże zadymienie okolicy, czyli no, brak tlenu w okolicy, czyli
A czy uważa pan Wrześnię za czyste miasto? Czy
w miarę czyste.